Witam, witam. Kolejny BC Racing przed nami. Jest to gwint do Hondy Civic z roczników około 9.5 do 2000, EG, EH, EJ, czyli te cztery kolumny. Jako że mamy gwint BC Racing, mamy cały amortyzator tutaj nagwintowany i regulujemy głównie wysokość za pomocą tego dolnego mocowania, czyli wkręcając tam amortyzator głębiej lub wykręcając, podnosimy i obniżamy samochód. No tutaj oczywiście możemy regulować tak jak w każdym typowym innym gwincie wysokość pod sprężyną, ale wtedy również zmieniamy w końcowych zakresach ugięcie sprężyny, a więc i twardość zawieszenia w pewnym stopniu. Jako że jest to BC Racing, to oczywiście tutaj mamy regulację twardości. No i górne mocowania również są w zestawie. To jest przedni amortyzator, a tylny, żeby tylko nie wpadł. O, dobra, a tylny to te typowe dla tamtych roczników modelów Hondy popularne widełki, czyli te mocowania podwójne i no podobnie jak z przodu ta sama konstrukcja, czyli wewnątrz mamy cały nagwintowany amortyzator i tak samo regulujemy wysokość, również górne mocowania w zestawie i regulacja twardości. Oczywiście w zestawie mamy osłonę odboje pod spodem oraz klucze. Także zapraszamy po BC Racing. Cześć.